Hej, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy kolejne zaskakujące sushi. No i ze mną jest.
Witam, ja Paweł Trzaskowski, restauracja Łabu, Warszawa. Zapraszam.
No dobrze, to co dzisiaj?
Dzisiaj przygotujemy tatara z łososia. I tu niespodzianka, bo zrobimy go w makach, czyli tak zwanym.
Okej, czyli tatar i maki idzie tu w parze i coś razem z tego zrobimy.
Tak. Zrobimy coś z tego.
Dobra, już jestem ciekawa.
Zaczynamy od posiekania mięsa, czyli wykorzystujemy tutaj łososia i siekamy mięso łososia. Włożę ten kawałek, który nam został. Ja lubię drobno posiekać tatara, także wołowego.
Czyli po prostu siekamy jak najdrobniej.
Tak. Siekamy dosyć drobno, choć znam osoby, które lubią czuć grubsze kawałki.
Na grubsze kawałki.
Tak naprawdę kwestia tego, jak Państwo lubią, jak Państwo chcą zjeść. No tak dobrze, żeby było widać, że to jest łosoś.
Okej.
Fajnie, mamy miseczkę. Przełożymy sobie tego tatara do miseczki.
Bardzo.
Zielony por.
A, dodajesz od razu do tego.
Dodaję od razu do tego, dlatego że wymieszamy to od razu.
Super.
Nie będę tworzył, że tak powiem, osobnych dodatków, tak jak znamy w tatarze wołowym, gdzie mamy jajeczko i dodatki.
Aha. Aha. Tak, jasne.
Tutaj doprawiamy po prostu już kilka szczypt tego pora. Odrobina ostrego sosu sriracha. To jest rodzaj pasty paprykowej o różnych, że tak powiem, stopniach intensywności, dokładnie.
W stopniach intensywności?
Tak, żeby też nie narzucał się w żaden sposób ostry smak.
Aha. I?
To jest shichimi togarashi, pieprz siedmiu przypraw. Między innymi z ciekawszych rzeczy jest tu skórka limonki.
I tutaj widzę różne właśnie.
Tak, jest czarny sezam, jest odrobina kolendry, jest chili, jest sól.
No to, Tak, mieszanka różnych przypraw.
Tak, pieprz siedmiu przypraw. Dosłownie tak naprawdę odrobina też, żeby on jest ostry, więc też trzeba rozważnie, że tak powiem, dozować.
Aha. Go dozować.
I to też kilka szczypt. Mięso łososia jest tłuste, więc ostre przyprawy giną.
Aha.
Giną w całej kompozycji. Dlatego też zastosujemy odrobinę alkoholu. Ale to dosłownie odrobina, więc proszę się nie bać. Po zjedzeniu tatara można śmiało wsiąść do samochodu i prowadzić. Odrobina sake.
Co dodaj? Aha, sake.
To jest sake. Tak. Sake produkowane z ryżu tak zwanego uruchi mai.
Aha.
Tak naprawdę stopnie polerowania ryżu to jest jakość sake, ale to jest, myślę, że temat na następny odcinek.
Tematem.
Shoyu, sos sojowy.
Aha.
Też chodzi o to, żeby mięso było słone. I to też dosyć, może nie tyle obficie, co z wyczuciem. Czyli mięso, por, shichimi togarashi, sriracha, sos na bazie pasty paprykowej, sake i sos sojowy.
Sake i sos sojowy.
Doprawiamy, mieszamy całość.
Tak, nie boimy się tak naprawdę skosztować, bo sukcesem jest...
Nie boimy się skosztować.
Tak.
<laughs>
Próbujemy i oczywiście tak.
Pomogę?
Stwierdzimy, czy trzeba coś doprawić, tak?
No i co?
Myślę, że jest ok.
Też tak myślę. <laughs>
Jest odpowiednio ostry, nie jest za ostry. Naprawdę fajnie wyczuwalny por. Tak naprawdę tatar lekko ostrawy, ale to już zobacz właśnie te etapy, tak?
Rewelacja, taki lekko ostrawy. Tak czuję ten drugi smak taki.
Do tego też użyjemy odrobiny ryżu, to nam złagodzi.
Aha.
Użyjemy trochę ogórka i zaczynamy. Robimy maki, tak jak wspomniałem, maki z tatarem, z łososia.
Dobra.
Klasycznie nori, matowa strona, na której układamy ryż. Co jest ważne, ziarno musi być widoczne, nie może być rozklejone.
Aha.
Najfajniej jak się ryż, że tak powiem, świeci, tak? Czyli jest szklisty, nie jest zbyt suchy, ale też nie może być, że tak powiem...
Aha. Zostawiłeś tutaj, tak?
Tak, zostawiłem, bo musimy skleić te maki. I tutaj dosyć...
Aha, bo będziesz w tą stronę.
Tak, rozumiem.
Okej.
Zrobimy futomaki, czyli maki wieloskładnikowe, tak zwane, z japońskiego.
Jasne.
Troszkę więcej ryżu, jak zauważyłaś, na maku.
Tak.
Z racji tego, że tak naprawdę będzie szedł tylko tatar, który stanowi jakiś taki malutki fragment tylko tego maka. Użyjemy ogórka. Oczywiście posmarujemy to delikatnie wasabi. Użyjemy ogórka, który kroiliśmy w poprzednich odcinkach. Też pokazywałem, jak to się robi. On nam złagodzi tu smak. Mimo wszystko odrobina tego pora świeżego.
<laughs>
I tatar. Tatar możemy nałożyć dłonią. Tak się proszę też nie bać. Taka nie za duża ilość, ponieważ jeszcze ułożymy na makach takie małe kopczyki.
Aha, dobra. I rolujesz.
Rolujemy. Ja lubię, tak jak wspomniałem wcześniej w poprzednich odcinkach, rolować bez maty.
Widzę.
Matą formuję tylko. Czyli zamykam maka delikatnie wodą.
A czy przy takich zwykłych woda jest ok? Bo ty wspominałeś o wodzie.
Tak, że Japończycy tego nie robią.
Tak.
To jest nawet tak, że tak powiem, niezgodne z rytuałem, z techniką.
Aha. A jak wtedy to sklejają?
Wtedy właśnie wykorzystuje się na przykład tłuszcz z ryby, czyli on sam, ten nori namięka i tworzy taki klej.
Aha. Aha.
Ja postępując restauracyjnie, gdzie tak naprawdę świeżo skręcone sushi tak naprawdę za 30 sekund już wędruje na talerzu, dla bezpieczeństwa zwilżam delikatnie wodą, żeby przyspieszyć proces sklejania nori.
Aha. Jasne.
To on tak naprawdę w jakiś taki rażący sposób nie wpływa na smak sushi, natomiast Nie, zdaniem Japończyków nie jest profesjonalne.
A, okej.
Ale to, tak jak mówię, nie jesteśmy w Japonii, jesteśmy w Polsce.
Dobra. Nie, ale to jest, wiesz, niesamowita ciekawostka, tak?
Tak.
Jakby wcześniej nie miałam w ogóle o tym pojęcia. Bardzo fajne.
Dobrze. Mamy maka, formujemy go delikatnie, tak żeby tatar nam nie wypłynął z konstrukcji.
Mhm. Mhm. Jasne.
Jest gotowy. Większość takich futomaków fajnie by było zjeść za jednym razem, czyli jeden kawałek do buzi.
Aha.
Akurat w przypadku naszego maka będzie to trudne, bo tam pojawią się kopczyki z tatara, więc można go zjeść na różne sposoby.
Aha. Na różne. Tak.
Kroimy maka. Tak jak wspomniałem w poprzednich odcinkach, tą długość nori, ten rodzaj maka kroimy na 6 kawałków. Tak, żeby tatar nam nie wypłynął.
Mhm.
I mamy. Dobra, ustawiamy. To tak naprawdę już dekoracja zależy od nas, od kucharza, jak to podamy. Mamy taki wariant maki z tatarem z łososia.
Aha.
Ustawimy go w taką gąsienicę.
Za każdym razem inaczej ustawiasz, jestem pod wrażeniem, na ile sposobów można, wiesz, podać.
Dobra. Mamy. I co?
Mhm.
Podkład.
Jeszcze robisz do tego.
I jeszcze robimy takie delikatne kopczyki z tatara.
A, jeszcze na tym, takie większe będzie.
Tak. To dosyć, dosyć sycące będzie.
No właśnie widzę.
A goście lubią zjeść dobrze i to dosyć dużo. Jeżeli chodzi o tatara, to jest to jedna z popularniejszych odsłon łososia.
Aha.
Oczywiście na początku nigiri sashimi, różnego rodzaju maki, ale tatar jest także popularny. Oczywiście możemy tatara przygotować z większości ryb, natomiast z białych ryb niekoniecznie jest tak smaczny jak z ryb czerwonych tak zwanych.
Tak?
Niemniej jednak jest to wykonalne. Bardzo fajnie.
Też chyba w ogóle tatar z czerwonych jest taki po prostu bardziej no, widowiskowy, no nie?
Dokładnie.
Tatar, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Dobrze, mamy przygotowane tak naprawdę wszystko
Mhm. No faktycznie wyglądają takie raczej na dwa kęsy.
na dwa kęsy. Dobrze jest sobie zjeść pałeczkami wtedy tatar i maka już osobno dla złagodzenia tutaj całości kompozycji.
<laughs> Aha. Osobno, dobra.
Tak naprawdę co?
Czy czymś dekorujemy?
Dekorujemy na przykład kiełkami pora.
Popor.
Co nam się przyda? Przyda nam się na przykład limonka albo yuzu, jeżeli mamy dostęp.
Mhm. Dobra, jakoś tak mam...
To już na przykład zrób tak, jakbyś chciała, żeby to dostać w restauracji.
Podwyższę kopczyk.
Dokładnie, tak. No, tendencja w kuchni swego czasu była taka, że im w górę, tym lepiej, tak? Mamy dekorację Dodajemy odrobinę na przykład limonki.
Aha. I co, nie będzie... Bo to można to skropić, czy...
Można to skropić. Jeżeli skropimy sokiem na przykład z yuzu lub z limonki, tatar nabierze takiego ostrygowego smaku. To jest taki trik dosyć ciekawy.
Aha.
Tak naprawdę chyba ten sok powoduje to, że tłuszcz delikatnie się ścina i wtedy ten smak jest bardziej, że tak powiem, wyczuwalny.
Aha, i wtedy... Mhm. Taki pełny, tak? Coś takiego.
Dokładnie. Odrobinę białego imbiru. Tak naprawdę maki gotowe.
A słuchaj, zrobiłeś to tak błyskawicznie. Świetnie. Dobra, ja już mam na nie ochotę. <laughs> To słuchajcie, tak się prezentują. Zupełnie coś innego, tak? Bo tatar, ale też maki. Fajna propozycja podania, mega fajna. No cóż, ja Ci bardzo dziękuję. Was zapraszam i do łobu sushi, i do zrobienia, i do smakowania, i do próbowania, i do eksperymentowania z sushi, prawda?
Dokładnie. Nie bójmy się eksperymentować. To jest przygoda i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, bo warto, naprawdę warto jeść sushi, jest zdrowe. Także same dobre rzeczy.
I piękne.
Piękne, dokładnie.
<laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.